Witam wszystkich cieplutko, serdecznie moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się i zapraszam Was na kolejny film, a co za tym idzie na kolejną część moich zmagań na portalu chess.com. Aleksandra Botes, w sumie bot Aleksandry Botes, moi drodzy, gramy. Ostatnio doznałem tutaj niemałych upokorzeń ze strony właśnie tego, że bota, podstawiłem hetmana, w sumie na własne życzenie tutaj przegrałem, ale powiem Wam szczerze, że mam zamiar dzisiaj się odegrać. Skoczek F3 w tym momencie na skoczek C6, gramy obronę sycylijską, wariant Łapina, przepchniemy jak najbardziej, tutaj słaby pionek, którego warto mieć na uwadze. Skoczek, moi drodzy, C3, kawaleria wyprowadzona do gry, podwiązanie jak najbardziej, jak najchętniej. Goniec C2 w tym momencie, roszadka, żeby już związania nie było, bo hetman na A5 często przychodzi i skoczek może tędy się rozegra, Puh, może tędy, różnie to bywa. Kopniaczek, raczej kopniaczka nie, goniec na spokojnie D2. No i skoczek F5, tak, z napadem tutaj podwójnym. Ma to sens jak najbardziej, jak najchętniej. No to wyjaśnimy, bang, bang. Odszedłszy i w tym momencie zagramy może tak dziwnie. Bicie, bicie. Oddam gońca, ale otworzę sobie linię F. Nie jest zainteresowana. Napad kolejną figurą, ale wszystko się broni. Zagram sobie B4, bo mogę. I tutaj napadniemy na hetmana i zagramy tak chyba, co? Bicie, bicie. Tylko tak naprawdę no, będziemy rozdzielać te siostrzyczki? Chyba tak. O, proszę. Wtrącenie, bang, bang i nie bicie. No dobrze. No dobrze. Czy mamy jakieś tutaj w ogóle... Nie mamy żadnych strzałów na razie. Poprawimy gońca, bo stoi źle. Tu nie można, bo tu. Goniec stoi źle, tu się wiecznie broni, więc to jest dobra informacja. Aha, bicie, bicie. No to bijemy tak, żeby nie rozdzielać tutaj siostrzyczek. F5. Zobowiązujący ruch, zamykający przekątny, ale mogę to trzepnąć w przelocie i chyba to zrobię. Tak naprawdę. Zaraz F5. No król się otworzył. Piękna informacja dla mnie. Mam na myśli te posunięcia. Być może kiedyś. Wisi H7, F5. O, ale nie wisi, bo jest hetman. Dobra. Jeszcze nie wisi. No ale to się może zmienić. To się może zmienić. Bicie, bicie, bicie. Ojej, co ja mam tu grać? Zagram sobie tutaj. Wyprowadzę dziś hetmana tutaj. Będę straszył tego króla. Bang, bang. Nie no, nie będziemy mu tu nic naprawiać chyba, co? Bicie. Dobra. Weźmiemy tutaj. Zagramy tutaj. No i te trzy pionki mogą być groźne. Może taki tam właśnie. O to się rozchodzi. Kurza melodia.
Tylko wieża nie może przyjść, bo tu będzie słabe, jak odejdę skoczkiem. Pęk. Jak tu, to leci tu. Bot wszystko raczej będzie widział. To normalne bicie, bicie. Puf, tu zagramy, żeby tu bronić dodatkowo. Żebym czegoś nie przeoczył. Hetman nie wisi, co? Bęk. Może się zdwoić należy. Bicie, bicie. Może tak zagrać? No w sumie można. Przyjść wieżą z A na E. No tak, to był ruch jak najbardziej szachowy. <clears throat> Wydawałoby się. I hetman tutaj. Z jakim planem? Tego nie wie nikt. Może będzie pchał pionki? Pchała raczej. Ała, ała. Tu raczej tych gości rozdzielać nie chcemy. Tu się broni skoczkiem. Tu się broni też. No prawdę mówiąc nie wiem. No mogę zagrać jeszcze w sumie tak i tak, ale co to zmienia? Co to zmienia, dobrodzieju? Tu? Osłabiające trochę. <clears throat> Co prawda. Osłabiające klimaty. No ale dobra, zagramy. O, skoczek się przestawił. To ja już tak naprawdę nie muszę się tutaj bać. Mogę też tutaj wrócić. A skok idzie tutaj, z tempem. Podwójnym tempem. Podwójne push do tempo. Bicie. Chyba bicie jest opcją jakąś. A? No właśnie. Czy ta końcówka jest dobra dla mnie? Bang, bang. Prawdopodobnie nie jest. No ale chyba muszę to wybić. No. Znaczy muszę. No może i nie muszę, ale... Dwa piony tutaj, kurczę. W pionach jest porówno, ale... Nie wiem, co o tym myśleć. Tu bym chciał wleść. A może by zagrał... Tu bym chciał skoczka kontrolować, ale gubię tutaj, bo on tu wejdzie i będzie nieprzyjemny. Będzie nieprzyjemny. A może i nie będzie aż tak nieprzyjemny. Tu chcę grać po linii F. Po linii F chcę grać. Ta. I teraz to. Ale nie mogę, bo tu. Dobrze. On tu, ja szach. Szach mi nic nie daje. Skoczkiem bronić nie mogę tego pionka, to może zagram tak dziwnie. Tu? Aha. Ojej. Źle pograłem. Kurczę, no dobrze gra, no. Nie wiem, co grać. Odchodzę, bicie. Masakra. Bicie, bicie, bicie. No dobra, pogram to bez jakości. Nie wiem, nie widzę innej opcji, prawdę mówiąc. Jakiejś tam ciekawej. Tu, to tu. Tylko wtedy tu. No dobra, to bić nie może. Skoczek się przyda w natarciu. W natarciu się skoczek przyda na pewno. Teraz wisi pionek, nie?
No niby wisi, ale mamy chyba szaszka jakiegoś, który może mi coś dać. Nie wiem, szacha widział, szacha dał. Prawdę mówiąc. Szacha widział, szacha dał, proszę Państwa. No tak, wymianka i nie mam żadnego tutaj wejścia. Bicie, bicie, przegrana końcówka niestety, bez jakości. Kurza twarz, barabasz. No nie, no tak to nie, nie chcemy wymieniać, no na pewno nie. Na pewno nie chcemy wymieniać, nie, nie, nie. No idzie, 2 na 1, Puh. 2 na 1, tu napadamy. No pomęczymy jeszcze, ale to już jest świniobicie. Aha. Tu wisi, nie. Nie no, masakra, słuchajcie. Masakria. Biały dzień. <laughs> Ojej, się uparłem. No nie wiadomo co właściwie. Na szacha, który nic nie zmienia. Na szaszka, który nic nie zmienia. No właśnie. No właśnie, dobrodzieju. Dobra. Poszachujmy trochę. Bang, bang, bang. Czy bang, bang? Dobra, ubu dubu. Poddaję. <laughs> Taka partyjka, no kurczę, pieczone. Dużo błędów, nie? Na pewno dużo błędów. Dwa błędy niby. Ja myślę, że było ich znacznie więcej. Prawdę mówiąc. <clears throat> Co my tu mamy? No debiut chyba rozegrany. No dobra, ale gdzie jest przegląd mnie interesuje. Zróbcie przegląd. Zobaczcie, co tam. Stuka, puka. Ojej, nie, ten bot jest jakiś dla mnie. Too much, too much. Too strong. Dobra, tu mi było wszystko ok. Czekaj, może tak zrobimy. Tu było wszystko w porządku. Do momentu goniec D2, niedokładne. No, goniec D3 normalnie grać bez kompleksów. Aha. Hetman B6, B4, goniec D3. Żeby wyłączyć skoczka z F5? Być może. Napad tutaj, skoczek C5, no niby niedokładny, ale cały czas białe chyba są ok. O, to okazało się niezbyt dobre, najlepsze odbicie i hetman C2, ajajaj, skoczek G5. Ja mogę zagrać skoczek G5?
A co po biciu? A, hetman H5. A po tym, że jakby hetman bronił, to goniec bije H7, hetman bije H7 i wieża bije F8, odciągnięcie obrońcy. Taktyczki. Słodkie, jak zwykle. Słodziutkie. No, niestety, bicie, bicie, bang, bang, król G7, skoczek D2. Tu mam lepszą, zobaczcie, wieża B1 wchodzi na aktywną. No i tutaj sobie tam pykamy, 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 bicie, no rzekomo wieża B1 cały czas jest najlepsza. Ta końcówka niby równa, czwórkę nawet zagrać, aha. I tutaj jakby wymusić D4. Wymusić D4. No i tutaj kluczowy błąd. Tu wieżą bicie było oczywiście niedobre, wieża z trzeciego na F2. No ale nie chciałem grać tutaj, kurczę, to stracić tu. Co prawda miałem tego szaszka, ale król G8 i muszę odejść tą wieżą. Aha, i tu nawet się wdiablać. No, tam trochę mnie poniosło, powiem szczerze, z tym biciem skoczka. To nawet nie jest dobre. G4 tymi pionkami próbować. No i tutaj szukałem szacha, który tak naprawdę nic mi nie dawał, nie? No tak, i tutaj już wiadomo, jest po wszystkim, bo jest jakoś więcej. Tu myślałem, że tutaj przyczaruję czymś po tym szachu, że odciągnę króla od obrony nad wieżą, ale skoczek D4 szach znowu może powinienem był, ale wtedy pewnie król C7 i nic się nie dzieje, jakby później król wchodzi na C8. W razie szacha wieżą, wieża D8. Dobra, nie ma co. Puh. Grubo powiem wam.